Witam. Chciałem rozwinąć teraz temat systemów czasu rzeczywistego ogólnie dla wszystkich współczesnych mikroprocesorów, mikrokontrolerów. Opieram się oczywiście o S T M trzydzieści dwa. Do prób używam kameleona, ale może to być dowolny inny moduł, który ma do dyspozycji kilka L E D ów. One nie są niezbędne, ale widać, że tak powiem, naocznie, co się dzieje. Tu do wyprowadzeń złącza z Arduino podpiąłem analizator stanów logicznych i zobaczymy sobie, czym się różni O S Delay czy V Delay, bo to w różnych systemach różnie ta funkcja się nazywa, od H A L Delay. Wspomniałem o tym w poprzednim filmie, link będzie w opisie, ale tu zademonstruję, że tak powiem, prawie naocznie. Program nie jest jakiś szczególnie trudny, wykwintny, ale to, co robi H A L Delay, jak sobie zobaczymy, o, na pomoc, żeby liczyć, to trzeba jednak odznaczyć. Macie tu konstrukcję tego opóźnienia, czyli zapamiętujemy aktualną wartość licznika systemowego. W zmiennej wait zapamiętujemy opóźnienie, które ma być wykonane, gdy ono jest, to jest w sumie trochę głupie, bo zmienna jest trzydziestodwubitowa bez znaku i porównywana, czy na pewno ona jest mniejsza od <laughs> właśnie trzydziestu dwóch bitów. No a to jest fantazja, a raczej niewiedza, głupota ludzi piszących Hala. Dlatego w książce, a raczej w filmach związanych z książką wielokrotnie mówię o tym, że H A L nie jest doskonały, ma błędy, ale używa się go prosto, łatwo i no, może i przyjemnie. Coś jak z Arduino, prosto, łatwo, niewydajnie. Na szczęście w wypadku S T M-a mamy biblioteki L L, gdzie jest to, to zrobione dużo, dużo lepiej. Powiedziałbym tysiąc razy lepiej.
I tu mamy pętlę, która nie robi nic, tylko ciągle sprawdza, czy minął zadany czas. Jako że mógłbym te H A L delay sobie po prostu tą funkcję zaznaczyć i yy, wykorzystać po swojemu, bo gdy mamy ten weak, taki atrybut, to znaczy, że możemy tą, tą funkcję zadeklarować ponownie. Wtedy ta będzie pominięta, tylko będzie ta druga nasza, powiedzmy nowsza. Niekoniecznie lepsza, różnie bywa, ale tu zrobiłem inaczej. Po, na podstawie tej funkcji zrobiłem swoją oczekującą, ale zmieniam stan pinu lub jeden, który tam w halu zdefiniowałem w, w Cubie M X. To będzie akurat ten kanał tu fioletowy. I przez czas oczekiwania nie robię nic innego, tylko zmieniam stan tego pinu. To pozwoli nam zobaczyć nawet przerwania systemowe do odliczania czasu, które odliczają czas, jak, jak sama, że tak powiem, nazwa wskazuje, ale też będzie widać przerwania naszego systemu czasu rzeczywistego. Szczegóły za chwilę. No, kompiluję ów program i przejdziemy do... No tu za bardzo nie ma co omawiać. Zmieniam stan L E D a, czekam dwieście pięćdziesiąt milisekund, korzystając z delaya systemowego i kolejne dwieście pięćdziesiąt z niezbyt dobrego rozwiązania, czyli kręcenia się w kółko. Bezużytecznie, niewydajnie. Przy okazji mamy tu taki task domyślny. Jak ogólnie nie, nie dzieje się nic, procykl nie ma nic do robienia, wywoła ten task. I tu warto na przykład dodać sobie usypianie mikrokontrolera.
No, do takich rzeczy przejdziemy raczej w osobnej książce, a nie rozdziale. I tu proszę o komentarze w tym temacie. Czy chcielibyście, czy po prostu jakiś tam jeden większy rozdział o systemie czasu rzeczywistego w którejś z książek, czy osobną książkę mówiącą o tym, jak używać systemu czasu rzeczywistego, bo nie jest to takie oczywiste, jak się wydaje początkującym. Tu tylko nie pokazałem, więc nadrabiam. Jak widzicie, zmieniam sobie też stan pinów. Tu mamy miganie L E D-em, a tu zmieniamy stan kolejnych pinów. To będzie kanał z kolorem niebieskim, następny z zielonym, czyli dwójka to jest niebieski, trójka zielony. No i zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. To jest ten nasz O S Delay. Jak widać, program w tym momencie nie robi nic, dopóki nie minie zadany czas. Żeby to było lepiej widoczne, to sobie ten O S Delay zmienimy na przykład na sto pięćdziesiąt milisekund. Będzie widać, że ta dioda tutaj pierwsza będzie migała szybciej. Trochę się odciąłem tu. No jak widać jest wgrany, bo widzę tu już zrobiono. No i popatrzmy. Proszę. Tu widać, że trwa to mniej więcej sto pięćdziesiąt milisekund. Potem mamy tego dłuższego, że tak powiem, delaya naszego, głupio napisanego, który trwa mniej więcej dwieście pięćdziesiąt milisekund. I tu już się Wam rzuca w oczy jakaś taka dłuższa przerwa. To jest właśnie przełączanie tasków przez nasz system.
Jak widać po tym przełączeniu jednym wystartował kolejny task, później następny. One się oczywiście zakończyły i tu będziemy też widzieli, o widzicie, dłuższe przerwa, dłuższy okres w przerwaniu. No tu nie widać nic, o, ale tu też jak widzicie mamy dłuższą przerwę. No, dobierając trochę inne czasy, byśmy to inaczej jakby rozstrzelili, żeby one się nie synchronizowały. Może to zrobię. Tu mamy dwieście milisekund, tu sto. No więc zmienimy tu na trzysta i one nie będą na siebie tak zachodziły. Będzie wyraźnie widać, że zanim się zmieni stan pinu, to coś tam się jednak wydarza. Znaczy tu się zmienia stan pinu. I tu. No i tu, o, widzicie, już widać, że jakiś dłuższy czas. Tu też widać, że coś tam się dzieje. O, i tu też powinniśmy widzieć, że ten zielony, y, zmiana stanu tego pinu tu wywołała, coś się tam więcej zadziało. Natomiast te krótsze przerwy mogę dać sobie rękę uciąć, że będą związane z przerwaniem milisekundowym. Te króciutkie tu to jest przerwanie, które zostało przejęte, czyli dokładnie to. Kto nie wierzy, może sobie tu zmieniać stan jakiegoś portu i podejrzeć, że to jest zgrane, że tak powiem, z właśnie tym zdarzeniem, że to przerwanie zmienia tutaj, zmieniałoby nam stan jakiegoś pinu. Te dłuższe przerwy też będą co milisekundę, ale one są związane z działaniem naszego systemu czasu rzeczywistego. No i tutaj to działanie przez system operacyjny, jak widzicie, zajmuje około dwieście dwanaście, tak tu to widać, dwustu dwunastu milisekund. Gdzieś zgubiłem tą moją pomoc naukową, którą mogłem sobie monitor zasłonić i widzę, czy to, co pokazuję, jest widoczne, czy nie zasłania kamera, ale tu na pewno jest widoczne, czy tu. I tu widać tak dwieście dwanaście mikrosekund. A zobaczcie, że gdy coś tam się dzieje, wybiorę specjalnie, gdy jeden pin jest zmieniany i zobaczcie, mamy trzysta pięćdziesiąt mikrosekund. Natomiast jak tutaj mamy złożenie dwóch zdarzeń, to mamy czterysta osiemdziesiąt sześć mikrosekund. Widać tu wyraźnie to y, działanie systemu operacyjnego. W wypadku S T M trzydzieści dwa i tego, co tu mamy, nie można w prosty sposób zmienić czasu tego przełączania tasków, maksymalnego czasu przełączania tasków, znaczy minimalnego, bo jest on ograniczony tu przez konfigurator. Można by ten czas tu, możemy wpisać tylko max tysiąc, minimum jeden, czyli od sekundy do tysiąca razy na sekundę możemy przełączyć taski. Tak przy okazji przypomnę, że Amiga miała przełączanie co sto milisekund, czyli sto razy na sekundę. Czy nie co sto, co dziesięć milisekund, czyli sto razy na sekundę. Tu mamy jeden kiloherc, to można by zmienić na upartego, ale mała uwaga. Jak popatrzycie sobie tu na te przebiegi, tu głównie o to chodzi, gdzie widać czas wykonania, czasy te przełączania. No jak mamy tu rzędu pięćset mikrosekund przy dwóch taskach, gdy będzie ich więcej i się one złożą jakby w jednej chwili, te czasy się nałożą i może się okazać, że jak damy tu sto kiloherców, to po prostu to będzie mniej wydajne niż przełączanie jeden kiloherc, bo trzeba pamiętać, że tracimy ten czas, jest powiedzmy stracony, w sensie program żaden się nie wykonuje, nasz główny.
żaden z naszych tasków. I aktualnie mamy sytuację, że powiedzmy nasze zadania no, trwają, no niech będzie, że dziesięć milisekund. Zamienimy to na mikrosekundy i podzielimy na te na przykład pięćset mikros-, mikrosekund te niekorzystne. Czyli to nasze tu przełączanie zajmuje jedną dwudziestą czasu. Gdybyśmy przełączali to częściej, no trochę źle zacząłem to w sumie tłumaczyć, no ale chodzi o to, że w milisekundzie pięćset, pięćset mikrosekund mieści się dwa razy. Jeśli natomiast byśmy dali dziesięć kiloherców, mieści się zero przecinek dwa raza, czyli przełączanie tasków zajmowałoby więcej czasu niż wykonywanie programu, y, zadań użytkownika. Dlatego nie ma co szarżować z tym przełączaniem tasków zbyt częstym. Oczywiście im szybszy mikroprocesor, tym możemy sobie na więcej pozwolić, ale trzeba to dobrać tak no, w miarę rozsądnie. Gdy korzystamy z jakiegoś tam Linuxa, Windowsa, to nie mamy wpływu na to, jak się te taski przełączają często. Znaczy, powiedzmy, raczej nie mamy wpływu. Tu mamy duży wpływ, ale trzeba zachować rozsądek. Tak jak mówiłem wcześniej, systemy czasu rzeczywistego mają wiele pułapek, o których początkujący sobie w ogóle no, nie zdają sprawy z, z tych pułapek. Myślą, że, na, że taki R T O S tam, tam no free, free R T O S, tak, że rozwiąże nam wszystkie problemy. Otóż nie, on rozwiąże parę problemów, a powstaną nowe. Jak się nie jest świadomym tego, to można wyjść z błędnego założenia, że to jest panaceum na wszystkie nasze dolegliwości. Jak kiedyś myślano o penicylinie, że to rozwiązuje problem wszystkich chorób. Jak się okazało, nie rozwiązuje problemów wszystkich. Mało tego, w pewnych sytuacjach jest ona niebezpieczna. I tu jest podobnie. Nie rozwiązuje wszystkiego i czasami jest to niebezpieczne. A, na szczęście w sensie tylko nie utraty życia czy zdrowia, tylko złego działania programu. No, co prawda, jeżeli to będzie sterowało nam poduszką powietrzną, A B S-em, to może ktoś stracić życie przez źle napisany program. Jeśli Was temat interesuje, to proszę pisać w komentarzach i przypominam, że nadal można kupować książkę mojego autorstwa cały czas w cenie sześćdziesięciu złotych. W opisie filmu będzie link do wersji darmowej pierwszych pięciu rozdziałów. Można sobie tam oglądać filmy, pobierać kody źródłowe, a właściwie kody projektów, aby zobaczyć, jak to wszystko działa. To, co jest unikalne w tej książce w stosunku do innych a, książek czy, czy jakichś tam tak zwanych samouczków w internecie, to po pierwsze poruszam temat bibliotek L L i pokazuję różnicę między tymi bibliotekami, ich zalety, generalnie zalety. Wady są małe, no po prostu pisze się trochę trudniej, ale generalnie są duże zalety, bo ten kod jest przenośny na inne S T M-y, tak jak kod Hala, a pisanie na, na rejestrach, bo pisanie, używanie L L to jest podobne do używania pisania na rejestrach, ale możemy kod bez problemu lub większych problemów przenieść na inny mikrokontroler. W wypadku pisania na rejestrach tak nie jest. Czasami trzeba dużo zmian wprowadzić. Także L L mają, można by powiedzieć, same zalety. Mały, zwarty kod, pewny w działaniu, przewidywalny i jednocześnie przenośny. Czyli tak łączy, powiedzmy, zalety Hala i L L. Oczywiście w takim dużym przybliżeniu, bo wcale tak do końca nie jest, ale o tym się można przekonać, nawet tylko korzystając z, z wersji bezpłatnej książki. Tu nawet powinien być, trzeba by zerknąć w przykłady, ale o, o optymalizacji też mówię. To jest też temat, który raczej jest pomijany.
A nawet omawiam takie tematy, jak optymalizować na różnym poziomie części kodu. Nie musi być cały kod optymalizowany tylko na szybkość działania, czy tylko na objętość. Można robić to wybiórczo. Pewne funkcje będą wykonywały się szybko, pewne będą zajmowały mało pamięci. Zresztą sam spis treści wiele wyjaśnia. Slave'y i kwadratu czy S P I to też temat raczej niespotykany w innych publikacjach. I sześćdziesiąt złotych jest to naprawdę niska cena. Porównajcie, ile książki, które dużo mniej tematów poruszają, ile kosztują. No i wersja sprzedawana przez Helion, taka przewidywana na razie cena szacowana to jest między osiemdziesiąt a sto dwadzieścia złotych. Więc na razie macie możliwość nabycia tego no, z bardzo dużym rabatem. Szczegóły w opisie filmu. Jak się podobał, to oczywiście proszę o lajki, udostępnianie i do usłyszenia.